Okej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii S.T.A.L.K.E.R. Cień... Boże, Cień Czarnobyla? Boże!
Как говорится, добро пожаловать.
Call of Pripyat, Zew Prypeci.
Witamy na
Co ja pieprzę. Jakich artefaktów? Złotą rywkę, grawi. Rozumiem, wrócę później. Dobra, oddajemy ci te dwa artefakty. Tak jak powiedziałem, sprzedajemy brodaczowi te dwa artefakty. Oraz zaopatrzymy się w parę napojów. 4400 tylko? A, no tak, poziom hard to są też mniejsze ceny. Ten hełm sobie na pewno sprzedam, on jest o wiele lepszy od tego, ale ten ma noktowizor i to mnie tak bardzo jara. <laughs> Okej. Posprzedawaliśmy sobie tu rzeczy. Sorry, że chodzę cały czas z latarką, ale tak po prostu, wiesz, wiecie, dla klimatu jest. Okej. Potrzebuję pomocy medycznej. Okej, tutaj nic ciekawego.
Только не сейчас.
Nie, nie teraz. Tak?
Слушаю.
Ochrona promieniowania, radioprotektor. Nie, to nie są istotne rzeczy na razie.
Tak, oczywiście. Do widzenia. Jak tam?
Ну что,
Potrzebuję
Masz
есть что нового?
informacji.
coś nowego?
Rozbitych płaskowyż, proszę. Bla, bla, bla. O podstację, proszę. Bla, bla, bla. Możecie sobie poczytać. Okej. Handel. I sprzedamy sobie ten hełmik. A ten za ile bym za ten dostał? 1600. Nie no, to jest, mimo wszystko bardziej mi się podoba ten noktowizor właśnie. To jest taka fajna już rzecz, że... Oczywiście to, tak więc się zwróciło ładnie. Mhm. Okej.
Pocałuj klamkę z drugiej strony.
W dupę mnie pocałuj, ty chamie. O, weźmiemy trochę parówek. <laughs> Parówek. Tak z 6 chlebków. No i te 4 konserwy. Przy okazji jeszcze skoczymy tutaj sobie do tego zioma.
Стоп!
Znalazłem PDA, spójrz. Znalazłem go przy kupie nagich kości w pobliżu Sosnodębu. To PDA kawalarza. Kawalarza to niemożliwe. Rany, jestem zszokowany. Kawalarz nie żyje. Stary, już się nie pośmiejemy z twoich kawałów. Spoczywaj w pokoju i ty też. Stuk, jak do tego mogło się stać? <laughs> O matko. Napraw mi to, skarbeńku. Ochrona psioniczna i ochrona psioniczna. Łe! Naprawa, oczywiście. Tego też naprawa, oczywiście. Dobra. Pójdziemy sobie do leśniczówki po kolejne narzędzia.
Cześć, jak się masz?
O, burza się zaczyna jakaś. Dobra, gdzie jest leśniczówka?
Żelazny las, anomalia sosnodąb, stacja benzynowa. Gdzie była leśniczówka? To to? Tak, to jest leśniczówka. Czyli w tą stronę jestem idealnie obrócony. Tak więc przyspieszenie. Okej, jestem przy leśniczówce i... Czy to jest to miejsce, do którego miałem pójść? Na pewno. Chodzi mi o to miejsce, gdzie tutaj stalkerzy głodowali i musiałem im jedzonko dać. O matko, to nie jest to miejsce. Jezus Maria, to gdzie to było? Nie, na pewno nie pogłębiarka. Drzwi portowe też nie. Stacja antenowa Kruk też nie. Nie, no to była leśniczówka. Na bank. To jest to. To co to za srogie grzyby tutaj się dzieją? Czemu tu mnie nikt nie powitał? A jest coś takiego, że jest takie jedno miejsce ze stalkerami i oni mówią, że nas nie wpuszczą, póki nie damy im trochę jedzenia, bo głodują. Byłem pewny, że to jest to miejsce. Że to jest leśniczówka. Zakład utylizacji odpadów, magazyn podstacji. To był magazyn podstacji, o matko, a jestem głupi. Dobra, przyspieszenie. Okej, jestem w tym miejscu, w którym chciałem być. Jest to magazyn podstacji i oni tutaj głodują. Mogę ci przynieść coś do jedzenia. Moi chłopcy i tak są już bardzo wygłodzeni. Aha, dobra, przynieś. Konserwę mięsną, kiełbasę i chleb. Po 6 sztuk. Oto jedzenie. Rany, już straciłem nadzieję i dzięki będzie z tego dobry obiad dla chłopaków. Słuchaj, jeśli chcesz, to się rozejrzę, nie mam problemu. Przestań wymachajwać tą spluwą. Przecież mamy schowaną. Dobra. Pomogliśmy tutaj ziomalom i oni pozwolą nam tu wejść. I dzięki temu możemy iść tutaj.
Interesujące. Gdzie to było? To chyba było tutaj albo na górze, albo gdzieś tutaj w środku. Narzędzia zaawansowane tutaj były. Tu. Jest. Narzędzia do pracy precyzyjnej. Super. Mamy narzędzia do pracy precyzyjnej. Teraz możemy spokojnie pójść do... Wszystko mi wpierdolił, nawet moje konserwy. A! Złodziej! <laughs> Skurwysyn jebany. Dobra. Właśnie mamy te urządzenia do pracy kalibracyjnej. To jest już bardzo fajny plus. 38 na 1, dobra. To teraz sobie pójdziemy do... Gdzie to była ta misja? Tu! Spotkaj się z gluszczem. Będziemy tępić pijawki. Holi w dupę. Co jest? Niemożliwe. Myślałem, że to są te... Tak przez chwilę myślałem, że to chimry. Dobra. Przyspieszenie. Okej, jesteśmy tutaj przy magazynie. Boże, przy magazynie. Tak, to jest magazyn? Nie, stacja. To jest stacja antenowa, czy jakaś tam. I tutaj spotkamy się z Głuszcem, ponieważ tutaj będą pijawki do zajebania.
Widziałem, jak pijawka wchodzi do tego budynku. Myślę, że to ich legowisko, ale lepiej sprawdzić. Rozglądaj się uważnie, mogą wyskoczyć z każdego kąta.
No właśnie. Pijawki tak mają. One tak dyszą strasznie, to jest pompa naprawdę. Ja pierdolę, się przestraszyłem.
Słyszysz? Nieważne, wiadomo, o mamy.
O mamy? Ja też to słyszałem. Ty masz karabin kałaszników, a ja mam kurde tutaj shotguna.
Coś tam jest. Osłaniaj mnie.
Was ist das? O! Gra mi spowolniła. Bo się wczytywała. O! O! Oj, dostałam. Jest!
Jedna z głowy, ale były dwie, więc uważaj.
Czy ty do mnie strzelasz, ziomek? No, już myślałem. Wznowiłem na nowo nagrywanie, bo nie wiem, czy mnie nie była desynchronizacja. Nie wiem, możliwe, że dużo jest takich desynchronizacji, bo są takie chwilowe ścięcia gry. No, taka optymalizacja w tej grze jest niestety.
Wezmę najlepiej ten barwinek. Jest bardzo dobry. Widzę cię, synu. O shit! Bum! O! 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 Ja pierniczę! Działa!
Zerknij na to. To pewnie jedyne wejście do piwnicy.
Kurde, stary, ja tu umieram ze strachu, a ty tu o jakiejś piwnicy pierdzielisz. Tutaj chyba sekrety jakieś stasze były. Pod schodami zazwyczaj takie bajerki są. Mogę wejść? Mogę. A, tu nic nie ma. A nie, jest! Uuu, patrzcie, był schowek. Co ja dostałem? A, pewne apteczki i amunicje, takie pierdołki. No, na to wychodzi. Dobra. Wchodzimy do piwnicy. Hopla.
Kózka nóżki nie złamała? No to przeczeszmy piwnicę.
Miły jesteś. <laughs> Lubię cię, koleś. Tutaj jest sekrecik. Jak podejdziemy do tego kolesia i klikniemy F, to on będzie miał tutaj artefakt dla nas. To jest ten gwiazda wieczorna. Oraz 30 hajsu, jeżeli kilka razy poklikamy F.
Ślady pazurów. Dziwne.
Nie widzi śladów pazurów, co? O, świetnie. Detektor. Te różne pierdółki tutaj. I jeszcze to. Dobra.
Te poprzednie ciała takich nie miały.
Daj mi... I nie mogę... Te granaty są upierdliwe. Tak i F i teraz. Moje palce! <laughs>
Myśliwego tu nie ma. Idziemy.
No i nie mogę! Niech to tunder świśnie. Tak to jest w tej grze. Dobra. Co, pokaż, co ty miałeś, ziomek. Też dużo rzeczy widzę.
Moja specjalność. Od małego otwieram zamki i zameczki.
A, to się sprzeda. Oraz...
Autografy po występie. Czas zajrzeć do środka.
<laughs> No kurde, spoko chłop, naprawdę. Głuszec. O kurwa.
Pełno tu śpiących pijawek.
One śpią!
Spróbujmy ich nie pobudzić.
Na stojąco śpią? Poważnie? O matko. <laughs> Boję się! O Jezu, to jest straszne.
Jezus. O ja pierdolę. Okej. Prawie mi myszka wybiła w powietrze ze strachu. <laughs> Ja nie mogę. Jeszcze raz. Ja pierniczę, ale się przestraszyłem. <laughs> Powoli. O matko. <laughs> Ale masakra, naprawdę. Aż mi, kurde, teraz dreszcze są na całym ciele. Wow! Jak ty to zrobiłeś? Se przesunął go po prostu, co za kurde cheater jeden. See you later, faggots. <laughs> No matko.
Uff, udało się nie przerwać im drzemki.
Energetyk. Yeah! Fajnie. Jakieś jeszcze tu rzeczy są? Do podniesienia? Tamte granaty mnie kusiły strasznie, ale podniesienie ich to już jest sztuka.
Wygląda na wyjście. Skacz.
O, brawnik. A tam po drugiej stronie coś widzę. O, sterydy. Łypa. Dziękuję. A na samym końcu pamiętam jeszcze coś było. No, sekrety sekretami. Ale pierdółek. Ja pierniczę. Dużo tego już mam pozbierane. Ważne są te sterydy, bo dzięki nim będę mógł sobie spokojnie biegać, jak będę miał nadmiar rzeczy. <laughs> Ale się kurde przestraszyłem. Jak były te cholerstwa tam. O, tu artefakty możemy pozdobywać.
Так, Данилу по результатам не нашли.
Nie znaleźliśmy myśliwego, ale wiem, gdzie może być.
Есть у меня одна идейка насчет того, где он теперь.
Sprawdzę i dam ci znać.
Я, пожалуй, проверю, там свяжемся. А ты сейчас расскажи народу об
Mhm.
Tymczasem powiadom stalkerów o tych pijawkach.
этих, блин, сосателях.
Coś trzeba z nimi zrobić.
С ними нужно что-то делать.
Okej. Dobra. F5. I wyjmujemy to i to i na poszukiwanie artefaktów. Tutaj jest toksyczność. Niegłupim pomysłem będzie wziąć... To jest radioprotektor? Nie, ochrona przed promieniowaniem. Gdzie jest to na ochronę przed trucizną? Tak, ochrona chemiczna. Użyj. No i teraz jesteśmy odporni na to trucie, co tu jest. O, tam jest ogończa w ogóle.
Ogólnie jakbyśmy wpadli w ten psykacz, to by nieźle nam... O, o, o! Coś tu jest, coś tu jest. Lepiej nie wpaść w ten dół. Tak tylko mówię. Kotlet. Artefakt kotlet. Ochrona przed chemią? Chemią. Plus 6. To jest bardzo dobry artefakt, jeżeli ktoś chce się bawić w takie pierdółki. Dobra. Ło. Zbadaj helikopter. To jest misja główna. Zbadać te helikoptery.
Cała elektronika w środku się przepaliła. Nawet izolacja kabli się stopiła.
No. I tyle. Bo ogólnie, tak jak było w intrze, nasz rząd wysłał te ogończe, czyli te statki tutaj, boże, helikoptery, żeby posprawdzały... <laughs> Śmieszny efekt wody. Żeby posprawdzały, co tam się dzieje właśnie na Prypeciu. I takie tam rzeczy. No ale wszystkie nagle zniknęły, mimo faktu, że obczailiśmy, jak tam w ogóle poruszać się w tej burzy anomalii. No i dlatego właśnie jest taki problem tutaj. Anomalia Sosnodąb, stacja antenowa, Tartak, Izumrudojnie? O matko, nie pamiętam takiego miejsca. Znaczy, nie pamiętam, co tam było, bo oczywiście, że pamiętam miejsce, tylko chodzi o to, co tam jest. <laughs> Ale mamy te urządzenia zaawansowane, tak więc jest luz. Dobra, przyspieszenie. Okej, jestem przy tych Izumrodojniach, to jest, już pamiętam, co tu jest, tutaj jest artefakt. Znaczy nie artefakt, tylko sekret. Ktoś tam strzela sobie z shotguna. Dobra, very low. Chodzimy tutaj tak. <laughs> Lecimy tutaj, jest dobrze w chuj. I tutaj mamy... Tu. A nie. To tutaj? Tak, to tutaj jest to. Ctrl i Shift i jeszcze W naciskajcie. Mój koszmar dosłownie. No podnieś to! Na AK-72. No już. No czemu nie możesz go podnieść? Natychmiast. No. O matko. <laughs> Się namęczyłem? No to jest po prostu ten lepszy odrobinę kałach. Ten pistolecik jest całkiem śmieszny. Ma dobrą celność, dobrą obsługę, obrażenia całkiem niezłe. To jest fajny pistolet, jeżeli chcecie na pistoletach się obchodzić, ale ja pistoletów prawie w ogóle nie używam w tej grze. Prawie, prawie w ogóle. Ziomek, zaraz ci pomogę. Ja pierniczę! <laughs> O kurde!
O shit! O ja pierniczę. Ha! O matko, ale mnie... To jest poziom hard, tutaj już nie ma się co pierdzielać. Popełnisz jeden błąd i już koniec z tobą. Koniec po tobie. Dobra. To jeszcze jeden schowek był? Tu? Tak. Okej. Tutaj tylko amunicja była. Ale dobrze, amunicja jest zawsze dobra do tego karabinu. Bo teraz będziemy mogli sobie zmienić na amunicję do AK-47 i będziemy kupować tylko przeciwpancerną. A tą amunicję na to sobie zostawię na dalszą przyszłość. Dobra, tak więc przyspieszenie. Okej, jesteśmy już na Skadowsku. Teraz możemy po pierwsze sprzedać artefakty. Pod kompleksem antenowym znalazłem gniazdo pijawek. O Jezu. Dobrze, to gniazdo trzeba zniszczyć, niech pomyślę, diabli wiedzą, ile pijawek się tam tunelach, może dałoby się je zagazować. I mam znaleźć pojemnik z gazem do kompleksu antenowego. Jakich artefaktów potrzebujesz? Bąbel, świtelka, grawi, nie mam żadnych z tych. Ale na pewno sprzedam ci kotleta i tą cholerkę. Pyk. Super. O i trochę wódki kozak. Chociaż nie! Bo wódka kozak zawsze będzie dla naszego alkoholika kochanego. Świetnie, 31 tysięcy. I teraz tak. Tu jeszcze u tego kolesia... Zamknij mordę. Nie ma pracy. <laughs> Snajpa. Amunicji do snajpy nigdy dosyć. Sprzedajemy to, sprzedajemy to, sprzedajemy to, sprzedajemy my. Tej amunicji nigdy nie używałem, znaczy karabinów z tą amunicją, tak więc też sprzedajemy. Te granaty posprzedajemy i będą te, bo te są silniejsze. O, mamy dwa antybiotyki. Jeżeli mamy emisję i nie mamy gdzie się schować, nie zdążymy, to możemy wziąć antybiotyki i przetrwamy emisję. To jest bardzo, bardzo fajna rzecz. To ci sprzedamy, to ci sprzedamy. Okej. Mi się wydaje, że chyba to już wszystko. A ta amunicja do czego jest?
Też jakaś pierdółka. Patrzę, patrzę, co tu jeszcze by posprzedawać. A to już wszystko, dobra. Pyk. 4000. W łapę. Idź sobie. <laughs>
Dobrze słyszałeś. Spadaj stąd.
Sam spierdalaj. I teraz idziemy tutaj do niego. Przyniosę ci narzędzia precyzyjne. Ok. I teraz on dalej jest napruty, tak więc spokojnie nam to ulepszy. I teraz odporność na uderzenia. No ja mogłem... Nie wiem, czy trwałość kombinezonu by była lepsza, bo tylko jedną rzecz teraz tych dwóch. Termiczna albo ochrona elektryczna i taka. Dobra, wezmę tą. Regeneracja plus 2 zdrowia, czajcie to? Wagę ekwipunku. Mimo wszystko nie chcę regeneracji. <laughs> Interesujące działanie. Wolę mieć większą wagę ekwipunku o te 10 kg. To jest o wiele lepsza rzecz. I teraz tak, prędkość toru pocisku albo odrzut mniejszy wolę. Obsługa albo niezawodność. Obsługę wolę. Oraz celność, dobra. I teraz tutaj tak. Kaliber 545. Celownik o wysokim kontraście. Super. Odrzut minus tyle. Niezawodność czy obsługę? Co wolę? Obsługę. Oraz obsługę. <laughs> Super. I teraz co tu mamy? Ochrona psioniczna. Albo ochrona chemiczna. Chemiczna mi się częściej będzie przydawać. No i oczywiście naprawa. No. I teraz możemy, ten karabin teraz będzie używać tej amunicji do kałacha, a tą amunicję będziemy mogli sobie schować spokojnie. I to jest właśnie bardzo fajna rzecz. No. No i jest klasa. Pójdę jeszcze sobie do tego, pochowam te rzeczy, ale to już w następnym odcinku. Znaczy zrobię to poza nagrywaniem, tak więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, pa!
Da-da. La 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 la. I'm the lyrical gangster. Hey! La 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 la. I'm the lyrical gangster.